Witam Państwa serdecznie na krótkiej konferencji Komitetu Wyborczego Wyborców Macieja Maciaka. Jesteśmy pod właśnie oddanym jakby do użytku budynkiem, który się nazywa tajemniczo Tertio Ponte. To podobno znaczy trzeci most. Proszę Państwa, wszystko co ma zagraniczne nazwy nas, Polaków, uwodzi. A ja chciałbym wraz z moimi kolegami i Państwa kolegami z naszego komitetu, kandydatami na radnych, panem Jackiem Orlińskim, włocławskim przedsiębiorcą startującym z pozycji numer dwa z osiedla Śródmieście i Zawiśle oraz panem Tomaszem Turowskim, włocławskim przedsiębiorcą z osiedla Południe i Michelin z pozycji numer pięć. Krótką lekcję ekonomii, żebyśmy, proszę Państwa, jak w dawnych czasach nie byli ładowani gusłami, jakie to korzyści niektóre inwestycje dla nas przynoszą. Nie bez powodu jest to miejsce. Skorzystaliśmy z okazji, że media już były. Poprzedzająca nas ekipa Trzeciej Drogi, zdaje się, tłumaczyła Państwu pewnie bardzo mądre rzeczy, jednak to, co teraz powiemy, jest bardzo, bardzo ważne. Proszę Państwa, ten obiekt jest obiektem wybudowanym z pieniędzy ogólnopolskich. Specjalna spółka została wytypowana przez premiera, wybudowała nam ten obiekt i ten obiekt służy do wynajmowania powierzchni. To nie ma więcej żadnych specjalnych właściwości, jak tylko wynajmowanie powierzchni. To tak jak Tesco wybudowało halę we Włocławku i oprócz swojej działalności też wynajmowało część powierzchni dla firm, które chciały płacić czynsz dość duży i, i na tym po prostu Tesco zarabiało. Tak samo jest z Tertio Ponte. Po prostu czynsze, które włocławskie firmy lub te, które będą chciały tutaj po prostu wynająć powierzchnię, <clears throat> zapłacą, te pieniądze wyjeżdżają wtedy z Włocławka i lądują w warszawskiej spółce. Jeżeli ktoś nazywa to inwestycją, to proszę, proszę Państwa, kłamie albo jest po prostu dyletantem. Tutaj pan Jacek Orliński, lokalny włocławski przedsiębiorca, e, właśnie wpadł na ten pomysł. Ja go tak Państwu przedstawiłem e, i e, chciałbym teraz może oddać głos tutaj moim kolegom. Też powiedzcie panowie, nauczmy rządzących, bo chyba nie potrafią, e, nie rozumieją, co to znaczy ekonomia i ładują nas, proszę Państwa, jak w dawnych wiekach biednych ludzi w Afryce za kolorowe szkiełka przekupowali, a ci oddawali się na statki niewolnicze albo oddawali swoich pobratymców. Tak jesteśmy w tej chwili ładowani. E, amerykański ekonomista, wybitny ekonomista pan Richard Thaler w dwa tysiące siedemnastym roku otrzymał Nagrodę Nobla z dziedziny ekonomii, bo udowodnił, że ekonomia to psychologia. Jaki trend się wytworzy wśród społeczeństwa, klientów, obywateli, Taki się utrzyma na rynku i da zyski temu, który wytworzył trend. Nie dajmy się ogłupić, że to jest inwestycja, to jest obca inwestycja, a na naszym rynku po prostu drenuje pieniądze. A dobrobyt jest wtedy, kiedy na rynku są pieniądze. Jeżeli pieniądze będą z rynku lokalnego znikały gdzieś tam na zewnątrz, po prostu dobrobytu nie będzie. Pan Jacek Orliński.
Witam serdecznie, Jacek Orliński, startuję z numeru drugiego z osiedla Śródmieście i Zawiśle. I tak jak tutaj Maciej powiedział, <clears throat> te wszystkie inwestycje, które są robione w Włocławku, tak samo jak e, chociażby markety, e, wszystkie zakupy, wszystko co tam robimy, <clears throat> w większości jest sprowadzane z, ze świata. E, tutaj są wydawane pieniądze i te pieniądze z, pro, z powrotem wracają gdzieś na rynki zachodnie, gdzieś do firm, które są zarejestrowane tak naprawdę do końca nie wiadomo gdzie.
I wypiera nasze produkty.
I tak samo jest między innymi z tym budynkiem. Tutaj my płacimy czynsze, my tu wynajmujemy, a pieniądze idą do Warszawy. Wszystko generalnie powinno zostawać tutaj na rynku lokalnym, a więc lokalni przedsiębiorcy powinni wynajmować lokalnym przedsiębiorcom i wtedy to wszystko ładnie by się kręciło. Może Tomek coś doda.
Dziękuję bardzo. Pan Tomasz Turowski. Ja jeszcze tylko dodam, proszę Państwa, że w siedemnastym wieku w Holandii y, zaobserwowano zjawisko tulipomanii. Społeczeństwu holenderskiemu wmówiono, że kupowanie cebulek tulipanów jest bardzo dobrą inwestycją finansową. I proszę Państwa, poczytajcie, bardzo ciekawe zjawisko, właśnie oparte o to, co później kilka wieków udowodnił Richard, Richard Teller. Ludzie kupowali cebulki tulipanów, tracili fortuny. Niektóre cebulki potrafiły kosztować cenę kamienicy. Potem nastąpił oczywiście potężny krach, bo brak pieniądza na rynku, ludzie nawet popełniali samobójstwa, bo zainwestowali w cebulki tulipanów. Tomasz Turowski.
Witam, Tomasz Turowski. Jestem również przedsiębiorcą, tak? Boli mnie, że kolejny rok to są kolejne zamknięcia, kolejne rekordy zamknięć lokalnych firm. Nie ma lokalnych firm, są za to korporacje. Niestety korporacje nie zostawiają podatków tutaj na miejscu, lokalne firmy zostawiają. Sytuacja jeszcze, która się pojawiła, zmniejszenie podatków, a zwiększenie składki zdrowotnej, co dla nas przedsiębiorców było zwiększeniem obciążenia. Natomiast sprawiło to to, że wielu przedsiębiorców też przeszło na ryczałt. Co to też dało, że większość, znaczy ryczałt idzie do centralnie, do budżetu, natomiast podatek zostaje tu na miejscu. Więc tak jak widać, mały, mali się zajmują, korporacje się otwierają, podatki uciekają z Włocławka. Natomiast my musimy mieć budżet, bo przecież Powinniśmy mieć drogi, powinniśmy mieć drogi remontowane. Korporacje nam to niszczą, korporacje z tego korzystają, natomiast pieniądze wypływają poza miasto.
Super, dziękuję bardzo. I ja jeszcze dodam na koniec, proszę Państwa, zadam nam proste pytanie. Skoro ta inwestycja jest taka dla nas korzystna, to chciejmy więcej tej korzyści. Wyobraźmy sobie, że w ogóle nie ma lokalnych firm, które mają powierzchnię do wynajęcia, tylko są to firmy zewnętrzne, takie jak firma e, właściciel Tertio Ponte. I co, to jest korzystna sytuacja? Idźmy dalej. Niech w ogóle nie będzie lokalnych sklepów, niech cały handel obsługują nam firmy zewnętrzne. To znaczy, że będzie większy dobrobyt? Nie, to znaczy, że będzie mniejszy dobrobyt. Im więcej pieniądza zostaje na rynku, tym jest bogaciej. Jak to się przekłada na życie zwykłych ludzi, którzy nie są przedsiębiorcami, nie mają powierzchni do wynajęcia, nie mają firm, które coś sprzedają, czy usługowych? Ano tak się, proszę Państwa, to przekłada, że bogata firma jest, bogata, przepraszam, gmina jest w stanie z tak fajnie modelowanej gospodarki, że lokalne firmy są najważniejsze, wygenerować dla emerytów, nawet bezrobotnych, dodatkowe ekstra pieniądze do ich emerytur, do ich zarobków, taki bon dla lokalnego mieszkańca. A biedne miasto, biedne, biedna gmina nie jest w stanie, bo nie ma z czego po prostu nawet takich ekstra pieniędzy przeznaczyć. Im więcej pieniądza na rynku, tym większy dobrobyt. Im więcej go z rynku wypływa, tym mniejszy dobrobyt. To ta lekcja ekonomii, żebyśmy nie dali się politykom, którzy wiedzą, wiedzą to doskonale, współpracują, proszę Państwa, ściśle z przedsiębiorcami, którzy dbają o to, żeby nawet uzależnić obce korporacje, mają we Włocławku tereny, które wynajmują jako czynszownicy tym firmom, żeby mieć fajnego, stałego klienta. Nie dajmy się politykom i ich kolesiom z wielkiego biznesu yy, zrobić, dać się zrobić w konia, tak jak kiedyś biedni ludzie w Afryce, że sami nawet szli na statki niewolnicze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.